To jest szczęście jak kurczę.
Tak.
Ta winda ma z pięćdziesiąt lat.
Z dziewięćdziesiątego pierwszego roku to jest.
O, no to dziewięćdziesiąty pierwszy, widzisz.
Ale to jest Leonard.
No. Tu masz kurczę ten opis, serwis.
Tak. Tak, bo to konserwuję.
No. Jesteśmy na siódmym.
Tak.
O, jedziemy z powrotem na parter.
Tak. Bardzo fajna.
Już takich nie ma.
No już trzy pozostałe poszły już.
No, jesteśmy na parterze.
Tak.
Tak, że nie, tutaj jest Krzysiek.
Tak, tak.